Rata Skarbek, Rafał Brzozowski, Ewa Farna, Kombi i inni. R M F Polskie Przeboje dwa tysiące.
Takmer nič, tak si ho konečne pozriem pri zmysloch. A, koľ, a to mám akože obetovať toto
A vieš čo, ty, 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 ty Nie, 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 nie.
a mám ísť do kina, kde možno, kde je nejaká asi nula celá päť percent šanca, že bude naozaj skvelý film, ktorý sa vyrovná tomuto.
Radio Z i sprawdź, jakie to proste. Bo z Radiem Z wygrywasz bez gadania.
Posłuchaj.
Na starcie Pucharu Już w ten weekend zapraszamy do Szczecina na rajd Baja Poland. Relacje z rajdu na R M F dwadzieścia cztery kropka P L.
Dla Warszawy.
Miało znaczenie, ja się zgadzam z tym.
Gronkiewicz przegrywa sekretarza.
Nie, no dla warszawiaków oczywiście tak czysto pragmatycznie. To oczywiście to jest...
Tak, to z tym się
Że razem.
Posłupienie, miejsce zamieszkania się
Battleship Bitwa o Ziemię była zaledwie drugoplanowa, a i tak gwiazda zdaniem większości krytyków.